Hej, cześć, siemano wam wszystkim, tutaj ja, theromanek100 i witam was w piątym, ostatnim odcinku mojego specjala na 4 maja, czyli święto wszystkich fanów Gwiezdnych Wojen. Jak zapowiadałem, w tym odcinku dostaniecie linka do ankiety. On oczywiście jest dostępny już teraz w opisie, jeżeli chcecie zobaczyć, jakie opcje dokładnie będą w ankiecie, to zapraszam do obejrzenia poprzednich filmów. No a w tym filmie, w ostatnim odcinku pokażę wam ostatnią grę, jaka na tej liście się znajdzie. Mianowicie grę, z której już serię robiłem na tym kanale, jednak jest ona w tym momencie zawieszona, także kiedyś próbowałem ją robić na moim starym kanale, gdzie była ona w przefatalnej jakości, z przefatalnym głosem. No ale generalnie, jeżeli chcecie zobaczyć, to też możecie to zrobić, chociaż do tego nie zachęcam. W każdym razie, będzie to odcinek trochę inny od poprzednich, ponieważ nie będę go nagrywać jakby teraz. Po prostu zobaczycie pierwszy odcinek z serii ze Star Wars Knights of the Old Republic, jaki jest wrzucony na ten kanał. Myślę, że to będzie idealna pokazówka dla tej gry, idealny wstęp tego, jakby to miało dalej wyglądać. Niestety nie mam save'a, którego użyłem podczas nagrywania tej serii, która, jak wspomniałem, jest zawieszona. Dlatego po prostu rozegrałbym jeszcze raz całą grę do tego momentu z identycznymi wyborami, jakie robiłem w tej serii do czasu jej zawieszenia. No i po prostu kontynuowalibyśmy sobie tego wielkiego RPGa w świecie Gwiezdnych Wojen. No i cóż, jeżeli chcecie, żeby to ta gra znalazła się w najbliższym czasie na kanale, no to po prostu zagłosujcie na nią w ankiecie. Jak mówię, link do ankiety znajduje się w opisie. Na końcu filmu będą wszystkie jeszcze raz opcje w ankiecie podsumowane. No ale już teraz zapraszam Was do głosowania, ale także do oglądania dalej tego filmu, dlatego że tak jak mówiłem, za chwilę zobaczycie cały gameplay ze Star Wars Knights of the Old Republic. Zapraszam. A long time ago in galaxy far, far away, czyli dawno temu w odległej galaktyce. Mam nadzieję, że nie będzie praw autorskich. Gwiezdne Wojny. Knights of the Old Republic, czyli Rycerze Starej Republiki. Przez tysiące lat przed powstaniem Wielkiego Galaktycznego Imperium, Republika Verges on Collapse, to jest na skraju upadku. Darth Malak, ostatni ocalały uczeń Mrocznego Lorda Revana, Unleashed an Invisible Sith Armada. Dobra, wypuścił jakąś tam armadę Sithów, aby po prostu przejąć władzę nad galaktyką. Zmiażdżył cały opór, Siły Malaka podbiły coś tam, resztki Orderu Jedi, czyli zakonu Jedi, i już tam tych napisów nie jestem w stanie rozczytać, bo są w strasznie niskiej rozdzielczości, dlatego no nie zdążyłem tłumaczyć tego na bieżąco, przepraszam. No w każdym razie możecie sobie te napisy przeczytać, jeżeli ktoś by jeszcze chciał tutaj to dokładniej. Szkoda, że to nie zostało przetłumaczone przez tutaj twórców tego spolszczenia, no ale nie można ich za to winić, bo to by trzeba było oddzielnie ten filmik robić. Chociaż to jest oczywiście do zrobienia jak najbardziej, takie napisy są bardzo łatwe do zrobienia, ale już nie będziemy za dużo wymagać. Mamy jakąś planetę, no i mamy krążownik Hammerhead, który jest atakowany przez myśliwce i zdecydowanie obrywa, co nie jest dobre. I już mogę wam powiedzieć, że to my się znajdujemy na tym statku. Za chwilę zresztą sami zobaczycie. Mamy naszą postać, która się budzi.
We've been ambushed by a Sith battle fleet. The Endar Spire is under attack. Hurry up, we don't have much time.
Okej, no właśnie, tak więc mamy wstęp, nasz statek jest atakowany. I tak, kliknij na tą wypowiedź, aby wybrać podświetloną kwestię. Niestety postać kwestii nie przeczyta nasza postać jest niema, dlatego ja będę czytał te opcje dialogowe. Czyli tak mamy, kim jesteś? Endar Spire. Dobra, zapytajmy go, kim on jest wpierw.
I'm Trask Ulgo, ensign with the Republic Fleet. I'm your bunkmate here on the Endar Spire. We work opposite shifts. I guess that's why you haven't seen me before. Now hurry up! We have to find Bastila. We have to make sure she makes it off the ship alive.
Kim jest Bastila? Nic z tego, muszę się zatroszczyć o własną skórę. Kim jest Bastila? Bo nasza postać tak jakby nic nie wie, ale będzie o tym jeszcze później trochę, myślę, powiedziane. Zapytajmy się go o to, kim jest Bastila.
Bastila is the commanding officer on the Endar Spire. Well, not an officer, really. But she's the one in charge of this mission. One of our primary duties is to guarantee her survival in the event of an enemy attack. You swore an oath just like everyone else on this mission. Now it's time to make good on that oath. I heard what everyone's saying about you. You've explored the farthest reaches of the galaxy. You've visited planets I've never even heard of. People with your skills and abilities are hard to find. It's no wonder the Republic recruited you for this mission. But now's the time to prove yourself. I know you're a scout and not a soldier, but Bastila needs all troops at her side during this attack.
Dobrze. Tak więc co, pomożemy oczywiście Bastili. No, skoro przyrzekaliśmy, no to przyrzekaliśmy, dlatego że gram po jasnej stronie mocy i obietnic musimy dotrzymywać.
So hurry up and grab your gear. You need to suit up so we can get out of here.
No i teraz, jeżeli kliknę tą opcję, to odpali nam się samouczek, no i samouczek z chęcią sobie ogram, dlatego że kompletnie tej gry nie pamiętam i na pewno się taki samouczek przyda.
You can move the mouse to the edges of the screen to rotate the camera. Alternately, moving the mouse while holding down the right mouse button will rotate the camera as well.
Ziomek, dobrze się czujesz? Mówisz, jakbyś był w grze. He, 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 he.
To move towards the footlocker, hold down the right mouse button and face the camera towards it. Then hold down the left mouse button as well to cause the character to run forward.
Okej, no dobra, spoko, dalej.
You can left-click on an object to select it. Once the footlocker is selected, left-click on it again to perform the default action and open it.
Możesz to powtórzyć, nie, w porządku, tyle mi wystarczy. No właśnie, tutaj przełamanie mieliśmy czwartej ściany, no i ziomek troszeczkę się do nas podzywał. Mamy skrzynię, tak więc podnieśmy sobie wszystko, co tu mamy. Okej. Otrzymano punkty doświadczenia, fajnie. Prawym przyciskiem myszy obracamy kamerę, ja chodzę tak o, można też chyba pojtnąć jakoś, żeby postać chodziła sama, ale nie wiem jak za bardzo. Tylko to obracanie kamery tak dziwnie działa trochę. Nie za bardzo tak jakoś responsywnie.
Come on, we have to hurry. The Sith might already be boarding the ship to try and capture Bastila. Put your equipment on so we can get out of here.
Dobra, w jaki sposób mam założyć swój sprzęt?
Use the equip screen to equip the armor and weapons from your inventory. You can access this screen by selecting the equip menu icon in the upper right corner of the screen. Use the mouse to look through your inventory slots. The menu on the right displays items you can equip in each slot. Left-click the mouse to select an inventory slot. Then scroll through the available items on the right and left-click to equip one.
No dobra, tak więc tak. O Jezu, jaki ten HUD jest mały. Fuck. Dobra, w każdym razie możemy założyć sobie tutaj ubranie. Możemy sobie też założyć krótki miecz. W drugą łapę nic nie weźmiemy. Przynajmniej jeśli chodzi o blaster. Coś jeszcze mamy? Mamy jeszcze jakiś cardio pakiet, który nam coś zwiększa. Co on nam zwiększa? Szczerze to nie wiem. Zwiększa nam trafienie chyba. Dobra, nieważne. Tu jeszcze tak, tu mamy nasze wyposażenie, tu mamy informacje o naszej postaci. Tutaj mamy nasze umiejętności, tutaj mamy komunikaty, gdzie możemy sobie to prześledzić, mamy aktywne zadania, mamy mapę, która jest strasznie mała i mamy różne inne rzeczy. Ja sobie może grę zapiszę. Co? Co to za zapis jest? Nie wiem, ale go sobie nadpiszę. Ale na pewno nie... Czemu? Co?
Czy mój brat tutaj grał? W to? Nie wiem, nieważne. Zagrajmy w... Nie pytajcie mnie, co to naprawdę było.
Okay, let's move out. We should stick together. You'll have more success with a party than on your own.
Mam wrażenie, że trochę się baguje wchodzenie do rozmowy i bardzo możliwe, że to przez rozdzielczość, w jakiej gram. No ale dobra, Trask się przyłączył do drużyny. Okej, nie będę już tego czytał, dodajemy go i okej.
Because of the attack, this room is in lockdown. But don't worry, I've got the override codes. You'll have to use me to unlock the door.
Właśnie coś z tymi napisami jest nie tak. Nie wiem, czy to jest wina spolszczenia, czy to jest wina grania w wysokiej rozdzielczości. No ale musicie mi to wybaczyć, postarajcie się słuchać tego, co on mówi. Ja będę oczywiście to podgłaśniał.
You always control the leader of the party. You can switch who is the party leader by left-clicking on their portrait in the lower left corner of the screen. Left-click my portrait now to switch me to the party leader, then use me to open the door. Left-click to target the door, then left-click it again with the mouse to open it.
No dobra, tak więc przełączamy go. Boże, ale ten HUD jest mały, a ja sobie wgrałem nawet jakąś poprawkę, żeby HUD nie był mały.
Now that the door is open, you better take the lead again.
Okej, no dobra, otrzymam punkt doświadczenia, no to co, idziemy w takim razie. Właśnie, tylko tutaj jakoś tak to dziwnie.
This is Carth Onasi. The Sith are threatening to overrun our position. We can't hold out long against their firepower. All hands to the bridge!
That was Carth contacting us on our portable communicators. He's one of the Republic's best pilots. He's seen more combat than the rest of the Endar Spire's crew put together. If he says things are bad, you better believe it. We have to get to the bridge to help defend Bastila. There's a map of the Endar Spire and a copy of Carth's message in your electronic journal, just in case we get separated. You can access your journal, map, and other important menus by clicking on the menu icons in the upper right corner of the screen. You can use the mouse to switch between the menus listed on the tabs at the top of the screen.
No właśnie, aktywne zadanie, dodano tutaj zadanie, atak na Endar Spire, Carth Onasi, szanowany przez wszystkich żołnierz Republiki, wysłał ci wiadomość, kazał całej załodze natychmiast zgłosić się na mostach i chronić Bastile. To co, w takim razie pójdziemy tam. Mamy też jakiegoś droida, możemy z nim pogadać, on nam jakieś blip, blip, blip powie. Okej, no spoko, tak więc idziemy dalej, zabezpieczenia, spróbujmy to otworzyć. Udało się, nice. I mamy naszych żołnierzy strzelających się z żołnierzami wroga. I niestety trochę mu się umarło.
These Sith must be the advanced boarding party! For the Republic!
No i dobra, mamy wrogów. Jak widzicie, ta gra jest w czasie rzeczywistym, ale można walczyć też po prostu turowo, tak jakby. Znaczy, mamy też również oczywiście inne ataki. Oczywiście my wykorzystamy po prostu grę ciosów, spacją się czas zatrzymuje. Tak więc, jak możecie zobaczyć, można po prostu zatrzymywać czas spacją. Tutaj tak, przerwij walkę i weźmy go, zaznaczmy jeszcze raz i weźmy grad ciosów. Gracz powinien od razu umrzeć, okej.
I've got a feeling that won't be our last battle with the Sith.
Good thing we have med packs to heal our wounds. It might be a good idea to use one now before our next battle. To use an item like a med pack or another self-targeting item or power, you'll need to know how to use your action menu.
Opowiedz mi o menu akcji, bo ja nie mam bladego pojęcia.
In the lower right of the screen, you'll see a list of icons. This is your action menu. You can select items from this menu by using the mouse. Left-click the icon you want to use to activate that power or item. Clicking on the arrows above and below the icon will cycle to other powers or items in that list. The first icon of the action menu is for friendly force powers. The second is for medical items such as med packs and antidote kits. The third icon is for miscellaneous items such as stimulants and energy shields. The fourth icon is for mines and only appears if you have a mine in your inventory and have the demolition skill.
No dobra, w jaki sposób użyć medpakietu? No dobra, wykorzystajmy tą opcję, jak jest, no to...
First, left-click on their portrait to take control of the injured character. Use the mouse to look through the medical items in the action menu until you see MedPack in the information box. Notice the up and down arrows on this icon. This means you have more than one available option for this icon. You must choose between a med pack and an advanced med pack. Use the mouse wheel to scroll up or down to switch between your med pack and your advanced med pack. Left-click the mouse to use the selected item on the character you currently control. Just remember that you have to actually be hurt for a med pack to work. You can't use it when you're uninjured.
No dobra, dostaliśmy medpakiety, jak widzicie nie jesteśmy w ogóle praktycznie ranni, tak więc po prostu pójdziemy do przodu. Możemy też chyba przeszukać ciało, tak jest. Podnieśmy sobie granat odłamkowy, proszę bardzo. Tutaj coś mamy, nic nie mamy, dobra, tak więc idziemy do drzwi w takim razie. Możemy sobie kliknąć, żeby nasza postać sama podeszła i możemy sobie zatrzymać. Możemy zrobić tak, możemy też się przełączyć i on tutaj dać mu po prostu potężne strzały. O, w ten sposób można właśnie taktycznie rozgrywać te całe nasze pojedynki. Jak widzicie, Ziombel tutaj też ma wibroostrze. Tak więc ciekawie, ciekawie. Okej. Dostaliśmy troszeczkę w pierdziel. Dobra, tutaj potężnych strzałów użyj na niego, a ja się tutaj przełączę. Tego, że Ziombel całkiem, całkiem dobrze walczył. Co by nie mówić. Czemu nie mogę się ruszyć? Game. No dobra, nie wiem, czemu nie mogłem się ruszyć. Mam w każdym razie jakieś kolejne rzeczy. I się nie mogę ruszyć.
Nie wiem, czy coś mi się zbagowało, czy co? Ale nie mogę się ruszyć. Mogę się obrócić, ale nie mogę iść przód, tył. Co ciekawe. Weźmy sobie przede wszystkim tak, jeszcze tutaj inwentory, dlatego że dostaliśmy pancerz bojowy, przyda się. Mamy także długi miecz, który zadaje większe obrażenia, jak widzicie. Także weźmy sobie długi miecz. Możemy ewentualnie chyba wziąć dwa krótkie. Ale nie mam umiejętności na walkę dwoma mieczami, dlatego weźmiemy sobie jeden długi miecz po prostu. Okej. I nadal się nie mogę ruszyć. Czyżby mi się coś poprzestawiało w opcjach? Konfiguracja klawiszy, no dobrze, no, fuck. Coś jest nie tak. Czy jest tu jakieś coś na zmienianie sterowania? Szybki zapis, podpowiedź, prezentuj broń, tryb skradania, tryb solo, zmień przywódcę, przerwij walkę, ekran ekwipunku. Ustaw minę, nie. Czynność domyślna, spacja, spacja. No ciekawie. Wolny widok, chyba że caps lock nacisnąłem, albo control. Nie. Tak się... Czemu nie mogę się ruszać? The fuck? Dobra, podejdźmy do drzwi w takim razie, no innej opcji nie ma. Ale nie mogę się ruszyć, autentycznie. Coś jest mocno nie tak. I mamy też jakiegoś lepszego żołnierza, ma fajny podwójny miecz. Niedobrze, trzeba będzie go pokonać. I granata rzucił. No i też swojego zabił, ale i naszych. I wreszcie nie mogę ruszyć. Nie wiem, czy ja nacisnąłem jakiś coś, jakiś kurde ten. Autentycznie, rozglądanie się za pomocą myszy, nie. Ruch w walce. No tak, no ruch w walce. Przesuń kamerę, no tak, wolny widok kapsuł, Ctrl, Escape. Q, E, bieg, marsz. Nie wiem, B wątpię, no nie, no też nie. Dobra, zróbmy sobie tak, zapisz grę, nowy zapis, okej. I wczytajmy po prostu grę. Zagrajmy w nie, tutaj. Tak. No ciekawie. O, no i teraz mogę się ruszyć, czyli to był po prostu jakiś bug wtedy. No dobra, okej, mam nadzieję, że tak się więcej nie zdarzy. Okej, mamy jakiegoś żołnierza, tak więc weźmy sobie... O fuck. Okej, dobra, wybaczcie mi to szybkie cięcie, ale gra zdecydowanie nie lubi alt-tabowania się i coś mi się bardzo mocno popsuło i niestety wywaliło mi też, znaczy nie to, że mi wywaliło nagrywanie, wywaliło mi samą grę, tak więc było przez chwilę po prostu cięcie. No i wracamy, tak więc cóż, chodźmy dalej, podnieśmy szczątki, już się ruszyć możemy, także to jest spoko. Podniesiemy sobie najpierw szczątki, albo może nie, tylko już od razu zacznijmy atakować. Ty, panie kolego, chodź też i ty strzelaj najpierw dwa razy w tego, potem strzelaj dwa razy w tego, raczej powinieneś zabić spokojnie. Oho, i mam kolejnych. To w sumie dobrze byłoby wykorzystać ten granat, ale no już tutaj tak trochę.
Zaraz będzie trzeba też coś czuję med pakietu użyć. Dobra, ty ich tutaj właśnie pozabijaj. Dobra, widzę, ten nasz kompan sobie radzi bardzo, bardzo dobrze. Mam też cholery szczątków, podnośmy je sobie, bo czemu by nie. Granaty, medpakiety, fajne rzeczy. Generalnie podnieśmy ten zestawik. Tutaj jeszcze mamy szczątki, ale ja już chyba podnosiłem, chociaż... Podniosłem je? Nie, nie podniosłem ich, tu były kredyty. Dobra, zobaczmy sobie mapę. Dobra, tu nic nie ma, tam też nic nie ma. Czy tutaj jeszcze czegoś nie zebrałem? Mamy droida. O, nie mamy droida, mamy stertę części. I co w nich mamy? Mamy części. Dobra, okej, tak więc chodźmy dalej. I mamy iść teraz tutaj na lewo. Dobrze, okej, no to chodźmy w takim razie. I mamy drzwi. Tu już chyba mamy mostek, wydaje mi się. Tam słychać jakąś walkę.
Dark Jedi! This fight is too much for us. We better stay back. All we do is get in the way.
No i proszę, mamy Jedi, której się zbugował miecz świetlny, ale to pomijmy. I ona walczy tutaj z jednym z Sithów, co ciekawe. A dziwne, że taki bug tutaj jest. Bardzo dziwne. No i udało jej się go pokonać.
That was one of the Jedi accompanying Bastila. Damn, they could have used her help.
No trochę szkoda jej, że jej się trochę wybuchło. Umarła tak dosyć głupio. W sumie ja nie wiem, czy zaraz moja postać nie zginie, ale może nie. Jezu, serio pudło. Seriously? No bij go, bij go. Okej, dobra, nice. Kolejne szczątki. Trochę mam mało życia, ale nie chcę używać jeszcze medpakietu. Będziemy sobie na razie, myślę, oszczędzać. Podnośmy sobie tylko rzeczy. A mamy też szczątki z tej Jedi. Jakiś stymulant siły i coś tam jeszcze. I znowu się nie mogę ruszyć. Dobra, F4, F5 w takim razie. To są generalnie quick save'y. Już się ruszyć możemy. Nie wiem, dlaczego to się tak baguje i się podejrzewam raczej nie dowiem. No ale dobra, w takim razie chodźmy na mostek. No i zobaczmy. Mamy przeciwników, okej, dobra. Tak więc zaatakujmy ich w takim razie. Tutaj potężnymi strzałami i gradem ciosów. W takim rozrachunku. Tam mamy jeszcze kolejnych, którzy walczą z naszymi żołnierzami. I mamy też level, o proszę. Fajnie. Dobra.
Not here on the bridge. They must have retreated to the escape pods. We better head that way too. The Sith want Bastila alive, but once she's off the ship, there's nothing stopping them from blasting the Endar Spire into galactic dust.
No dobra, czyli będziemy musieli stąd uciekać. Podnośmy sobie tutaj jakieś rzeczy, szczątki w sensie. Mam też jakiś plecak z blasterem. I znowu się nie mogę ruszyć. Nie wiem za bardzo dlaczego. No dobra, no będę musiał tak quick save'ować po prostu. I tak jak mówię, mamy level. Tak więc podnieśmy sobie poziom, mamy umiejętności.
I tak, w co sobie pójdziemy? Pójdziemy sobie w programowanie, myślę. Perswazji nie możemy, czyli nie. Może jeden raz w spostrzegawczość i co raz w naprawę, czy jeszcze raz w programowanie. Może pójdźmy mocno w programowanie. Niech będzie, ja jestem informatyk, to niech będzie. Tak, możemy sobie wziąć tutaj. Przynajmniej premię +1 do ataku bronią ręczną. Tutaj walka jednorącz. Czyli, że mamy jeden miecz. Może weźmy sobie po prostu, chociaż ja w sumie mam bardzo mało życia. Skupienie się na broni. Dobra, nie, dodajmy sobie ten atut. Myślę, że to będzie całkiem spoko. Zamknijmy. Mamy jeszcze jakieś szczątki tutaj na samym mostku. Zobaczymy, podnieśmy je sobie. Medpakiet przyda się zawsze. Dobra, chyba mamy iść tędy, wydaje mi się, z tego co pamiętam również. Tak więc otwórzmy te drzwi. Okej, mamy kolejne drzwi, fajnie. Secure, że tak powiem.
Something behind here. Damn, another Dark Jedi! I'll try to hold him off. You get to the escape pods. Go!
Oj, to jest ziomek głupi pomysł. To jest ziomek bardzo głupi pomysł, tym bardziej, że zamknęły się właśnie drzwi. Także już raczej po nim niestety, a szkoda. Dobra, gdzie my się mamy udać? W tą stronę chyba już nie możemy się cofnąć. Tak więc musimy iść na sterburtę. Tak więc chodźmy na sterburtę w takim razie. No i zobaczmy.
This is Carth Onasi on your personal communicator. I'm tracking your position through the Endar Spire's life support systems. Bastila's escape pod is away. You're the last surviving crew member on the Endar Spire. Now, I can't wait for you much longer. You have to get to the escape pods. But be careful. There's a Sith patrol just down the corridor. Use your stealth skill to sneak past him. First, make sure you have a stealth field generator equipped on your belt. You can't use your stealth skill without one.
Use the mouse and click on the stealth button to activate it.
The generator will wrap you in a cloaking effect so you can sneak past the Sith. Just be careful you don't get too close, or he might notice someone's there.
Okej, no dobra, spoko, czyli możemy się też skradać zdecydowanie. No dobra, tak więc chodźmy. On mówił, że musimy sobie jakiś pas wyposażyć i mamy tutaj generator pola maskującego, ale generalnie z tego co pamiętam, to generalnie w tej grze chodzi się bardzo wolno, kiedy się ma ten pas, dlatego ja po prostu nie będę go na razie używał, weźmiemy sobie po prostu, przebiegniemy do niego. Myślę, że jedno czy tam dwa cięcia mieczem wystarczą, żeby go spokojnie pokonać. Przynajmniej liczę na to, żeby nam się uda. No, jeszcze chwilę. Okej, zrobiliśmy ładny unik, tylko że niestety zdołał nas trafić, ale dobra, udało się go pokonać w miarę bezinwazyjnie. No dobra, słuchajcie, i to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że on wam się podobał. Dla wytrwałych, którzy obejrzeli go do końca, jeszcze jedno małe ogłoszenie, bardzo ważne, ponieważ część z was mogłoby się zastanawiać, halo, gdzie jest Star Wars The Old Republic, czyli MMORPG osadzony w świecie Gwiezdnych Wojen, z którego miałem już na kanale 4 serie? 3 serie. Czwarta była powiedzmy zaczęta, ale nieskończona, klasą Smuggler.
W każdym razie, jak tylko skończymy Assassin's Creed Odyssey, pojawi się na kanale seria z kolejnej klasy Star Wars The Old Republic. Szczerze, nie wiem, jaką klasą chciałbym zagrać. Ostatnio graliśmy sobie konsularem, o ile dobrze pamiętam, także podejrzewam, że wybierzemy coś po ciemnej stronie mocy i zapewne będzie to agent imperialny. Tym razem już zagramy raczej postacią kompletnie złą, bo za bardzo w grze nie da się zmienić jakby endingu, żeby ono było jakieś bardzo dobre albo bardzo złe. Dlatego też po prostu zagramy sobie jakimś bezwzględnym agentem, który będzie robił wszystko, aby osiągnąć swoje cele i cele dla swojego imperatora. Tak czy siak w tym odcinku, w tym filmie i w tej serii specjali na 4 maja to by było na tyle. Teraz na ekranie wyświetlają Wam się wszystkie opcje w ankiecie. One będą dokładnie tak samo wylistowane, w jakiej kolejności gry były pokazywane dzisiaj na moim kanale, czyli na pierwszym miejscu mamy Star Wars Jedi Knight Jedi Academy, później Jedi Knight 2 Jedi Outcast, na trzecim miejscu Star Wars Empire at War i szczerze ku tej opcji najbardziej się skłaniam, żeby w tą grę zagrać, ale oczywiście tak jak mówiłem, wybór należy do Was. Na czwartym miejscu to, co pokazałem w poprzednim odcinku, czyli Star Wars Battlefront 2, też bardzo fajnie, bo ta kampania bardzo fajnie się zaczęła i z chęcią bym ją kontynuował, ale tak jak mówię, decyzja należy do Was. No i tak jak mówiłem, ostatnia opcja w ankiecie to Star Wars Knights of the Old Republic, czyli RPG od Obsidianu, o ile się nie mylę. To chyba Obsidian albo BioWare, nie pamiętam, która z tych firm robiła. W każdym razie jest naprawdę świetny, świetny RPG i zdecydowanie bardzo, bardzo fajna gra. Także cóż, wybór zostawiam dla Was, zagłosujcie koniecznie w ankiecie, link się znajduje jeszcze raz w opisie. Jeżeli się będzie dało, to też się pojawi w karcie, ale tam się chyba takich ozdupy linków nie da zarzucić, także no niestety. W sumie być może zrobimy taką nieoficjalną ankietę YouTube'ową, także być może w karcie dostaniecie jednak jakąś ankietę, gdzie będziecie mogli zagłosować, ale od razu mówię, na wyniki będę patrzeć na Strawpollu i to jest jakby ankieta oficjalna, tam musi zagłosować, żeby wasz głos się liczył. Tak czy siak w tym filmie i w tej serii to by było na tyle, tak więc mam nadzieję, że obydwie te rzeczy, czyli i seria, i odcinek wam się podobały. No i cóż, do zobaczenia w którejś z gier już niedługo na kanale. Jeśli chodzi o czas do głosowania, to myślę, że dam wam tak mniej więcej powiedzmy 5 dni, czyli wyniki ogłosimy sobie w środę 8 maja. Myślę, że to będzie dobry termin. Właśnie go wymyśliłem na szybko, dlatego tak go powiedziałem z takimi przestojami. Tak czy siak w tym filmie to było na tyle, tak więc jeszcze raz mam nadzieję, że on wam się podobał. No i komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a przede wszystkim oglądajcie. No i do kolejnych filmów. Na razie. No i cześć. A, no i may the 4th be with you. Always.
In my head. Yeah, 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 yo. Yeah.